Cześć, witam Was bardzo serdecznie dzisiaj z paczką, bo będzie odpakowanie. Zamówiłem dla siebie kask do sparingów, no i zobaczymy, czy będzie pasował, bo jeden przyszedł, była to M K, jest za mały, teraz przyszła L K. Pierwszy raz czy drugi raz w życiu zwracałem coś, właściwie pierwszy raz z mojej winy zwracałem, czyli zamówiłem za mały. Będę zaraz to rozpakowywał, więc zostańcie, bo zobaczymy, jak ten kask sprawdzi się na taką głowę jak mam ja, czy kupić mniejszy, większy. Sami wyciągnięcie odpowiednie wnioski po tym filmie. Zapraszam na film. Jeżeli jesteście po raz pierwszy na tym kanale, to dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę i już się bierzemy za odpakowanie paczki. W razie czego mam nóż, ale spróbuję to rozerwać, żeby nic w środku nie uszkodzić. I mamy kask. Mamy kask, sprawdzamy najpierw, czy jest to L. Tu jest naszyta L K, widzicie? W związku z tym jest to na pewno L K. Kask jest ze skóry syntetycznej. Bardzo mi się podoba kolorystyka, czyli jest po prostu taka czarno-czerwona, taka agresywna, powinna wzbudzić przerażenie już na sam widok przeciwnika. Oczywiście takie kaski, dokładnie takie same, bo wszyscy w rodzinie musi mieć takie same, mają dziewczyny. I pierwszy kask, czyli był odpakowany?
Mój.
Pierwszy kask jest z oliwki, tutaj kliknijcie kartę. Kask jest na rzepy. Ma taką poduszeczkę, żeby zabezpieczyć głowę z tyłu. Tutaj też jest taki miękki, sympatyczny w środku i gładki. No i metka jakaś, pewnie będzie trzeba ją odciąć, bo będzie latała. Co trzeba zrobić, żeby przymierzyć kask? Trzeba zdjąć po prostu okulary. Hmm. No i ten kask już jest o wiele lepszy niż tamten kask. Tamten ledwie się tutaj złapał, M K zapinała. No i był strasznie ciasny. Dobra, zdejmuję. Zdejmuję, bo nie będę mówił wyraźnie, jak będę w tym kasku mówił. Nie o to chodzi. Teraz jeszcze muszę szczękę zafundować. Także kask mam ja, ma Amelka, ma Oliwka, a kask Amelki, odpakowanie było tutaj. Kliknijcie kartę, jeśli chcecie zobaczyć, jak wyglądają kaski dla dzieci. Moim zdaniem niczym się nie różnią. Przy, przyniosły mi dziewczyny swoje. Od samej góry zaczynając są tutaj gumki wszędzie, żeby to się rozciągało odpowiednio.
Różnią się tylko wiel- wielkością.
Tak, różnią się wielkością. Z tyłu jak zobaczymy, to też to powinno się trochę różnić. Już niespecjalnie musi. Ten kask chyba nawet optycznie widać, że jeden jest mniejszy, drugi większy, tak?
Trochę.
Oceniono, że trochę widać różnicę. W związku z tym będę teraz mógł trenować. Wprawdzie ostatnio byliśmy na treningach z kickboxingiem i w kickboxingu nikt nie miał kasku. Na taekwondo jak są walki, kaski są. To jest kask sparingowy i są jeszcze kaski turniejowe. Z reguły taki kask można na turnieju użyć i dopiero pierwszy raz trener powiedział, zdarzyło mi się w Hiszpanii w zeszłym roku, że zabronili dziewczynie trenowa-, walczyć w takim kasku. Nie robią generalnie większych problemów na zawodach, no ale raz, raz się przydarzyło. Na razie na sparingi będzie. Czy w zawodach wystartuje kiedyś, kiedykolwiek? Nie wiem, ale warto pouczyć się trochę bić. Kask mam, będzie bezpieczniej, co by nie było tak jak w tym dowcipie, że wysyła list do rodziców syn. Kochani rodzice, jest tu bardzo fajnie, wczoraj uczyliśmy się boksować, szczoteczka, pasta do zębów i kubek nie będą mi już potrzebne, więc odsyłam je z powrotem. Kask jest przede wszystkim po to, żeby amortyzował głowę. Zawsze mi mówiono, jak byłem dzieckiem, żeby nikogo nie uderzyć tu, bo można od razu zabić. No i kask ma w różnych miejscach wrażliwych takie moc, mocniejsze partie, właśnie tak jak tu, czy dodatkowe wzmocnienia koło uszów, czy grubiej tu jest w okolicach szczęki. W związku z tym będzie bezpiecznie, a cały kask jest wypełniony pianką poliuretanową i spełnia wszelkie potrzebne normy. Także mam nadzieję, że głowa ocaleje, nie ucierpi mózg, bo to też jest bardzo istotne. O, właśnie przypomniał mi się dowcip. Zapytano stu bokserów, czy boks wpływa źle na inteligencję. Dziesięciu odpowiedziało twierdząco, że tak. Dziewięćdziesięciu nie rozumiało pytania. Kaski są, muszę sobie kupić jeszcze ochraniacze na usta. Będą filmy o rękawicach bokserskich. Dziewczyny mają nagrać pierwszy film o swoich rękawicach. Natomiast jeżeli macie jakieś pytania co do tematu kasku, co mi nie przyszło do głowy, to napiszcie w komentarzach i postaram się odpowiedzieć. Wiem, że pod Oliwki filmem YouTube automatycznie wyłączył komentarze. Natomiast tutaj ten, teraz prowadzę ja, żebyście mogli zadać pytania. Tu się trochę przygiął, będzie musiał się wyprostować. Wsadzę jakąś piłkę dzieci, to będzie sobie tak leżał do walk najbliższych i będzie się prostował. W ferie mieliśmy zajęcia z kickboxingiem połączone i tam nikt nie używa kasków. Z kolei mają jeszcze owijki na ręce, a na taekwondo u nas nie mają owijek, ale za to mamy kaski. No widzicie, co, co trening to jakaś tam mała różnica. A przy okazji przypomniał mi się dowcip jeszcze o walkach. I trener mówi:
Słuchaj, przez dwie rundy, nie męcz się specjalnie, wyczuj, co on chce z tobą zrobić.
no i przychodzi walka, walczą, mija pierwsza runda, druga runda, no i siada zawodnik w narożniku. Mówię,
Trenerze, trenerze.
dyszy zawodnik.
Ja już wiem, co on chce zrobić. On chce po prostu mnie zabić.
Szybki, ostatni test, ile to waży, tak z ciekawości. Hop. trzysta, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, trzysta gram mniej więcej waży taki kask. Zważymy jeszcze eski dziewczyn. dwieście sześćdziesiąt osiem gram jeden, a drugi dwieście osiemdziesiąt jeden. Także wagi są dość podobne. Pewien fighter usłyszał, że jest gdzieś w Polsce miejscowość, w której krowy mówią. A jest to taka miejscowość, takie zadupie, że od czasów Biskupina to minęła go ewolucja i faceci są naprawdę silni. W związku z tym postanowił pojechać i to sprawdzić. Wchodzi na rynek, patrzy, kilku facetów tam obraduje, podchodzi i mówi.
Komu dać w ryj?
Podchodzi krowa do jednego i mówi.
Mu.
No cóż, będę kończył, nie będę przedłużał. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę. A na sam koniec polecam Wam oczywiście inne filmy związane z treningami, z taekwondo, z boksem. Tu jest jeden, tu jest drugi, tu jest cała playlista. Kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. Pa!